Witam, witam bardzo serdecznie na dzisiejszej transmisji. Jest, wygląd. A zaraz dopiero zobaczycie, jakie to są jaja. Ja pierdzielę. Jeszcze u fryzjera byłem, w ogóle dzisiaj zmiana. Kto robił grafiki? Kejoj. Ten sam, co Xayoo robił tej całej ekipie. Widzicie, niby dzień jak co dzień, budzicie się, wstajecie, a tu nagle pyk. Tubson ma jakieś nowe grafiki, tu jakiś kurwa wygląd cały nowy, wszystko nowe. Dziadek ma kamerę. Wow. Chyba jakoś tak się gwiazdy ułożyły, kurwa, planety, że to dzisiaj musi być jakiś wyjątkowy dzień. Nowa era, nowa era, no. Jak wam się podoba, jak wam się podoba? I licznik, tutaj ta scena, a z tą sceną zara dopiero, zara dopiero będzie. Zara dopiero coś będzie. I zobaczymy też u dziadka. Zajebiste, no. Ja się nie dziwię, no tak mi się kurwa podoba, Jezus. W ten jeden dzień, szczerze wam powiem, w jeden dzień zaszło tyle zmian, co przez 3 lata odkąd streamuję nie było. Tyle zmian. Czcionki, overlay, alerty, wszystko. Wszystko jest totalnie nowe. I chciałem podziękować też bardzo każdemu widzowi, co mnie subuje, wspiera mnie, robi mi te ludziki, bo trochę ten overlay to wszystko kosztowało. Dlatego dziękuję, że mogliście zafundować upgrade na live'a. Nie kupiłem skinu w Valorancie za 2000, <laughs> jak tam niektórzy. Ja nie wydaję takich rzeczy, wolę to zainwestować w jakieś rzeczy pierdolone. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. A propos ludzików niedługo też będą, ale dopiero co się skończyły jedne. Będzie czas na następne. Zmieniłem tutaj ten awatar na czarno-biały, tam na Twitchu, na TikToku, na Instagramie i naprawdę, Jezu, no niektórzy to naprawdę są kochani. Ktoś napisał, to naprawdę nie były żarty. Tubson, czemu taki awatar? Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Ludzie, czy on żyje? Co się stało? <laughs> Kurwa, były takie 3 poważne wiadomości, nawet na Instagramie, kurwa. Czy to jest ustawione, bo ja nie żyję, <laughs> kurwa, czy coś. <laughs> Masakra. To wiecie, nie, że dla jaj, co, on nie żyje, coś, tylko naprawdę ktoś się martwił, tak to napisał, kurwa. <laughs> Też myślałem, że to już koniec. Nie, to tylko taki rebranding, nowy wygląd. Żyje, żyje. Na TikToku też był, kurwa, jakiś taki filmik, że ja nie żyję niby i ludzie się pytali tam w komentarzach, czy naprawdę nie żyje. I ludzie w chuja robili, no on nie żyje, serio. Samochód go potrącił. <laughs> Ale taki rebranding, no. Czarno-biały, czarno-biały. Ale właśnie, a propos kolorków, rebrandingu nowego overlaya, ta scena główna, to też jest w ogóle na przeglądy i oglądanie. Patrzcie, patrzcie teraz. Tło, tło. Ja pierdolę, co jest, kurwa.
Czy wy to widzicie? Co tu się dzieje? Kurwa, jaka technologia, co jest grane? No mega to wygląda, Jezus, teraz patrzcie, no co kurwa tutaj nie jest na ekranie, to reaguje cały overlay na to. Super to wygląda. Tutaj jakiś las, jest zachód słońca, to też taki kolorek się robi. Czy to jest w ogóle legalne taka technologia? No chyba jest. Tu jakieś tygrysy. No mega się cieszę, Jezu, no widać to po mnie, no nie mogę tego ukryć, kurwa, jestem mega zadowolony. Super to wygląda. Boże święty.
Biznesowy.
Amxi, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. I to był głos za SMS. Też zmieniłem te donate i tak dalej. Właśnie a propos donate'ów, już nie ma tych głosów, tych różnych. Podjąłem taką decyzję, bo powiem wam tak, opowiem wam coś. Jak ja to zaczynałem mieć, te głosy, te różne, to to był hit, kurwa. Szok na polskim Twitchu. Nikt tego kurwa nie miał. Nikt. Jak ja to zaczynałem mieć, napisał do mnie Xayoo, Multi, <laughs> kurwa, o te głosy, a ja im nie dałem. <laughs> Napisali do mnie o te głosy, to było mega fajne, wiecie, ludzie się tym bawili i tak dalej, ale z czasem już to zaczęło być takie normalne. Serio. Coraz mniej takich właśnie fajnych rzeczy, ktoś tam z tego korzystał. Po kilku miesiącach, chyba 6 czy tam 7, zaczęło te AI być takie w ogóle ogólnodostępne. No teraz nawet możecie sobie wejść w Google, wpisać jakiś tekst i wam jakiś głos coś przeczyta. To już takie, to nie jest takie wow, szok, jak kiedyś było. No, przez ten chyba pół roku, czy nawet dłużej, jedyny donate, taki kurwa giga śmieszny z tym głosem, to był ten robaczek z Hollow Knighta. <laughs> No kurwa, pokażę wam go. I to był tak naprawdę jedyny śmieszny donate w 100% wykorzystany, kurwa, ta technologia tych głosów i tak dalej śmieszna. No naprawdę. Jest robaczek w końcu.
Dziękuję ci, rycerzu Tubsonie, za ratunek. To ja, robaczek z kryształowej jaskini. Byłem tu więziony przez 20 lat. Dzięki temu, że mnie uwolniłeś, mogę pląsać i harcować z moimi braćmi robaczkiem. Z jaskini krzemieniowej i dziadkiem ananasem.
Kurwa, kurwa, a nie wierzyliście, że te robaczki gadają. <laughs> No kurwa, to był najlepszy donate od mega bardzo dawna. Ale no to było bardzo rzadko takich sytuacji. Dlatego mówię, good ending głosów, ten robaczek. Patrzymy, co tam u Dawidka.
Już odblokowali mnie chyba. Odblokowali mnie!
Yes! <laughs> Ja tak się cieszyłem, kurwa, jak ten upgrade zrobiłem, tego overlaya scen i wszystkiego. <laughs> To ja jak odpaliłem OBS-a. <laughs> Pytanie teoretyczne, preferuję suba czy donate'a? Chyba suba.
Yeah. <laughs> Jest, w końcu.
Robimy omegle, kurwa! Robimy omegle, o, o, o! Robimy omegle, o, o, o! Siema, mordo!
Aha, dopiero co go odblokowali.
Aha, znowu dostałem bana!
A dopiero co go odblokowali.
Znowu dostałem bana, zajebiście! To nie zgłosił.
Dragon Sale Baron 4 miesiące, ładnie dziękuję.
Zajebiście, 719, 709 minut. 709 minut dostałem bana. Dobra, jebać to omegle. Jebać to omegle, kurwa, nie można pisać.
<laughs> Co to za dźwięk był, kurwa? Już tyle mu dzwonią na tym, kurwa, Steamie, że te dźwięki się tam psują. <laughs> Jasper ukradziony na 350 zł?
No halo?
Halo?
Trzeba sobie na przykład programować sny tym Neuralinkiem. A propos tego Neuralinka, kurwa, słuchajcie, bo to nawet nie jest już teoria spiskowa, ani żaden ten hit na wodę, fotomontaż. Jest pierwszy gościu, co ma tego Neuralinka niby w głowie. I on, kurwa, naprawdę tak jest. Może teraz na przykład w telefonie pisać myślami. Przecież, kurwa, jak Jasper to będzie miał, to on nie będzie musiał umieć pisać i w ogóle czytać. Już samą myślą, kurwa, on to będzie robił. Wtedy mu się rozwikłają te wszystkie jego problemy. <laughs> Może on właśnie, mówię, czekał, wiedział, że będzie coś takiego. <laughs> Będzie wtedy niepowstrzymany, kurwa, no. Za taki teraz jest chytry Jasperek i jak kasę wali. No to dopiero, kurwa, <laughs> potem. No, musimy uważać. Jesteśmy na to gotowi, mi się wydaje.
No siema.
Dawid, Fame ma jest w Gliwicach, a nie w Łodzi.
W Łodzi!
Potem zobaczę, potem zobaczę.
No nie no, zobacz, w Gliwice.
Co ty gadasz za bzdury, tak w Łodzi będzie?
To powiedz tacie, żeby przeczytał, zobacz. To jest Gliwice napisane. Wejdź na stronę i zobacz gdzie.
No dobra, a jak to się patrzy?
No,
Tubson, poczytaj sobie, świadomym śnie ludzie są od tego legitnie uzależnieni. Tak, wiem o tym. Są też takie przypadki, że niby masz kontrolę nad snem, a nagle ją, kurwa, wiesz, nagle się coś tam złego dzieje i nie możesz się wybudzić. Na przykład cię jakiś, kurwa, stwór goni i ty nie możesz wstać. Wtedy jest przejebane, no.
na ekranie będzie miał napisane, wpisz bilety Fejma i zawołaj tatę, żeby ci przeczytał.
Dobra.
Paraliż sen. Ja nigdy nie miałem. Kto miał?
Jak kupić bilety na Fame MMA w Łodzi?
Tak? Mieliście? Ja pierdolę. Nigdy w życiu nie miałem. Nigdy.
Gliwice.
Ciekawe to jest bardzo, no.
Gliwice, Prezero Arena Gliwice.
Czuję się wtedy, jakbyś prowadził podwójne życie? Mega ciekawe to jest. To jest grubszy temat, mówię.
Gliwice, Prezero Arena Gliwice.
Gliwica będzie. Tatuś! Gliwica, to zobacz, jak mi nie wierzysz. Piszę na stronie w Radiu, Gliwica. Fame MMA Gliwice Arena.
300.
Już.
O, też ma taki czas.
Piszę wyraźnie. Gliwice Arena.
Ciszej.
Fejma 21.
Data gdzie jest?
Tu jest data.
18 maja. To jest następna. Co ty motasz? To w maju jest, a teraz w kwietniu i będzie w Łodzi.
18.05, no to... Ale piszę Gliwice.
Weź mału.
Fame MMA jest. Weszłem na stronę.
Tak, ale w maju, widzisz, 18 maja.
No to 18.05 jest.
No to maja, a my w kwietniu jedziemy.
Jak bana dostałeś w niego, to już trudno chyba.
Ale to jest w Gliwicach, a nie w Łodzi.
Ale w Łodzi jest w kwietniu, miesiąc wcześniej.
Chyba koniec.
To dlaczego piszę Fame MMA 21?
Nie krzycz. Bo
Fame MMA 21.
Nie krzycz.
co miesiąc jest gdzie indziej, teraz jest w Łodzi.
Pokazuję w Gliwicach.
Ale w maju!
Nie w maju.
05 to jest maj.
Ale czekaj, bo ten kolega do mnie dzwoni, ten co gadałeś z nim.
O.
Po co dzwoni?
No halo.
Dawid, powiedz tacie, że w Gliwicach.
W Gliwicach też mu piszę na stronie.
Daj mi. Halo, co ty mieszasz mu w głowie? W maju jest w MMA.
No tak, i to jest jedyny Fame.
Jakaś afera, kurwa. Serio jest w Gliwicach.
No halo.
No halo, Kamil.
No Fame jest w Gliwicach, tak?
Tak.
No w Gliwicach jest Fame, 18.05.
To ja nie przyjadę.
Nie przyjedziesz do Gliwic?
No nie chyba.
Dlaczego?
No zobaczymy, bo to jeszcze dużo do maja. To pomyślimy, Dawid.
No tak, mój tata powiedział, żebyś mi oddał 350 zł.
Spoko?
<laughs> Dał mu
Aha.
Bo przelałem ci na konto, do tego czasu mi nie oddałeś.
A to ja nie wiem, daj to hakerzy, pamiętasz?
A,
Człowieku, jaki hakerzy, co ty pierdolisz, kurwa? Podjebałeś mi, nie podjebałeś, tylko kurwa zabrałeś mi 350 zł, masz mi oddać.
już w kulki leci, no rozłączył się, kurwa.
Dobra, blokuję go.
<laughs> Zajebał mu 350 zł. Ja pierdzielę. Jaki kurwa złodziej. Masakra. A, patrzę, świeca.
Czujesz to sam, poczujesz na
Wakul, 8 złotych. Dawid, ty mój kochany przyjacielu, od serduszka dawaj świecę i zrób gagri gagri dla moich kolegów Pawełka, Alanka i Mateuszka. D.
To jeszcze z czasów pszczółki, no. O, nowy kanał ma?
Świeca
IRL z uniwersum? Tak, właśnie tych znajomych, co mówiłem, że tam się w chuj lat znamy. Już się nieraz widzieliśmy IRL nawet.
była za donata!
Czasy faraona.
Świeca! Dobra, to zrobimy to świeca.
Lag jest? Halo, halo, halo. A dawno świecy nie robił, no. Powrót do korzeni.
Nie ma zamulania, czwarta wiksa do łykania.
Kurwa.
Ach. Jest świeca.
Jest świeca. A, patrzę. O, łokieta. Ty naprawdę powrót do starych czasów.
Siema mordy. Siema mordy.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Powrót do korzeni.
Ogarnij kurwa twoich kolegów pojebanych. Ogarnij twoich kolegów pojebanych.
Siema, siema.
Ej Dawid!
No.
Co tam u ciebie?
Ogarnij kurwa go, wyjeb mu lutę na ryj. Kurwa z łokiety go. Kurwa z łokiety go, kurwa.
Kurwa.
Po mordzie go, po mordzie go.
Sprzątaj to!
Debila.
<laughs> Debile. Na koniec wyzywał.
Alin, Alin, na nim się zemściłem, zemstę dopełniłem. On już w grobie leży, w grobie dzisiaj leży, dzisiaj nie dowierzy. Na nim się zemściłem, z widzami wódkę piłem. <laughs>
Dla Jacka od psa Arona, a dla mlecznego orka z Mazur nic.
O!
Brawo! Brawo!
Brawo!
Menel został!
Brawo!
Menel został!
To tak.
Pieniędzy wszystkie, brawo!
Mleczny ork.
I spierdalaj!
Brawo! Masz.
I spierdalaj!
Tu jest dowód na to.
I spierdalaj!
Zaraz pierdolę, a teraz przekażę.
Zabieraj wszystkie pieniądze. Zabieraj!
Tam były twoje pieniądze i zaraz, zaraz.
Zabieraj!
I'm so passionate about the things I do in my life. Every day I'm shaking before I get to do them. That's just the dedication that someone
Keep gambling. Tak, widzieliśmy. Ty, w ogóle niepodejrzane, <laughs> kurwa. Bolier. O Jezu, co to? Kurwa. Co to w tym bojlerze jest? Jaki ujebany. Co to z niego wylatuje? O mój Boże, ja pierdolę. Kamień, kurwa. Jakieś stalagmity, no.
Tylko używasz jednego oka, a nie dwoje oczu.
A ty masz jedno oko?
Cyklop. No i na jedno oko widzę.
O kurwa, serio?
Krzysiu, zerknij na czat.
Nie wiedziałem, przepraszam jakby.
Nie no, luz.
A to jakaś od urodzenia tak miałeś, czy coś
Przesadził, kurwa.
się stało?
No, miałem zaćmę wrodzoną w wieku 8, tam, no, w wieku 8 miesięcy miałem operację pierwszą, usunięcie tej zaćmy, a w wieku potem 3,5 lat miałem wszczepienie sztucznej soczewki I od tego czasu mam niedowidzenie, powiedzmy, lewego
Kurwa, to jest głupie. Nie chciałbym. Na Boga nie chciałbym, ale kurwa ciekawi mnie, jak to jest mieć jedno oko. Tak jakby może wszystko jest przesunięte lekko w jedną stronę, kurwa. Nie, że w środku jakby widzicie wszystko. Jak zamkniecie jedno oko, to tak wiecie, no, kurwa tylko tyle jest, nie? Nie wiem. Zamknij jedno. O kurwa, no. Przejebane. <laughs>
oka. I widzę jeden
Ja pierdolę, ej widzowie, aż mi kurwa głupio.
Jest upgrade, no. Jest, jest. Mega mi się podoba.
P, S, P, S, R, P, R, tylko policję szanuję, tylko policję szanuję.
O!
Panom policjantom, panu policjantom, zaufaj panom policjantom, policjantom. Ja kiedyś też policjantom zaufałem, a no i chyba możliwie najlepiej wybrałem.
Can y'all do it the Aki way?
Głębi się nie ma, jak się ma jedno oko. Właśnie gdzieś to słyszałem.
Like the
Kurwa, on chodzi z jakimiś dziwnymi <laughs> zdjęciami, się pyta, czy go widzieli. <laughs>
Like Aki way? Do you know like the Aki way? It's like you put it all on the sandwich and you can put all
Chudy był tam bardzo? Może. Kurwa, nie wiem.
What song are you listening to?
I'm listening some Polish song from my matchday playlist. If you wanna hear, search FC Barcelona on Spotify.
Jestem gejem, no i
Is there any smolder porn yet? Yeah.
Zobaczę TikToka. To weź oznacz w komentarzach, tu Handryta.
Yeah, there is.
To lajkuję, zobaczymy.
Jesus. I don't think people know if Smolder's a guy or a girl, though. And half of those had had a vagina and the other half had had a cock. Smolder's a child! You can't prove I searched up anything.
Ty, to Rafatus jest. Nie, taki wygląd. <laughs>
Czuję to, gdy tylko zanurzę w nim twarz. Wspomnienia palą mnie jak słońce.
Myślałeś, że to Jankos. <laughs> A to Rafatus.
Ma twój zapach i twój smak.
Sam na sam, ty i ja, mówię do niej suko siad. Mokra jak ocean, wjeżdżam na surfera.
Bo na pierwszym miejscu jest hentai. Proszę Państwa, najczęściej wyszukiwaną frazą w 2023 roku w portalu Pornhub jest hentai.
Nie było tak regularnie? To hentai było zawsze wysoko.
I ciebie to w ogóle nie zdziwiło.
Wiesz co? Nie zdziwiło. Myślę, że teoretycznie powinno nas to dziwić, bo to jest bardzo niewłaściwa postawa. To znaczy zainteresowanie seksualność,
Jak to niewłaściwe?
ponieważ seksualność zostaje sprowadzona nawet nie do kobiet, które są uprzedmiotowiane, ale do przedmiotów, które są uczłowieczane. Przekroczyliśmy pewną granicę, że to jest jakby zupełnie sztuczny twór, nie?
No nie, rozkmina.
Że ludzie przestają w seksualności szukać kontaktu z drugą osobą, jakkolwiek ten kontakt by nie wyglądał.
W ogóle te AI, kurwa, te roboty i tak dalej, to taki dym będzie jebany. Serio, mi się tak wydaje, że 2-3 lata już będą jakieś takie, nie wiem, roboty do ruchania czy coś. Naprawdę, to dopiero będzie. Wiesz, tam jeszcze podrasują jakoś czy coś. Może jeszcze te AI będzie tam, nie wiem, gadać z tobą, kurwa, czy coś, nie wiem.
Babka, kurwa, robię pizzę, będziesz jadła?
No jasne, twoja pizza jest najlepsza.
<laughs>
Kurwa, ale żeś teraz dojebał TikToka. O kurwa, mocne.
Runaan's Hurricane now works on melee champions.
Ciekawe, czy to zostałem, mówię, to by było super na Monstera.
Runaan's Hurricane now.
Dobra, to już wszystko było, to już wszystko było.